Witamy Was serdecznie. Można powiedzieć druga część wakacyjnych tipów. Tym razem skupimy się na diecie, misce i tym, jak nie przytyć w te magiczne wakacje, albo dlaczego to magiczne tycie nie jest niczym złym. O, może tak powiemy. Oczywiście zaraz wytłumaczymy, bo może być złym.
Tu jest gwiazdka, tu jest gwiazdka.
<laughs> Może być złe, może być złe. Słuchajcie, tak samo jak i w kwestiach treningowych, tak samo w kwestiach miski. Czasami troszkę osoby świrują pawiana, jeśli chodzi o wakacje. No i mamy tutaj takie dwa typy, myślę, osób. Takie 80% populacji to dwa typy osób, tak bym to określił.
Tak, tak, tak.
Czyli tak, tych, którzy trzymają tą michę wszędzie i gdzie się da, jak się da i w ogóle i <laughs> jest dosłownie, wiecie, wakacje, kurczak z ryżem i nie ma wymówek. No i tych, że są wakacje, nie daj Boże, all inclusive,
Piekła nie ma.
piekła nie ma, futrujemy ile wlezie, dieta obrotowa.
Co się obrócę, to coś biorę. <laughs>
Dokładnie. No i dlaczego ani jedno, ani drugie nie jest dobre? Albo nie zawsze jest dobre. Słuchajcie, sprawa jest prosta. Na wakacjach oczywiście tak samo jak z treningiem, bo mam nadzieję, że widzieliście poprzedni materiał. Jeśli nie, to nadróbcie, ale z treningiem jest tak samo jak i z miską. Nie trzeba oczywiście tego jakoś rygorystycznie trzymać, aczkolwiek z miską jest taka sprawa, że to jest troszkę ważniejszy case w kwestii utrzymania sylwetki niż brak treningu przez tydzień, nie?
Tak, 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 tak. Jakby tak porównać, więcej można zepsuć przez tydzień mocnego zawalenia diety niż przez tydzień odpuszczenia treningu.
Dlatego tak, dokładnie.
Myślę, że taką tezę można tutaj śmiało postawić.
Myślę, że tak, jak najbardziej. No i teraz tak, słuchajcie, jesteśmy sobie na wakacjach, no i co robić? No, można wziąć wagę do plecaczka i wszystko ważyć, jak najbardziej, ale nie świrujmy. Nie świrujmy, po prostu. Trzeba podejść do tego z rozsądkiem. Jeśli macie jakieś doświadczenie w ogóle z miską i z obracaniem się wśród tych produktów, makroskładników i tak dalej, to na oko też da się dużo zrobić. Przede wszystkim, no bo myślę, że jeśli nie macie z tym doświadczenia, to też nie macie dylematów, czy jeść, czy nie jeść na wakacjach.
No właśnie.
Także słuchajcie, tutaj Bartek wysnuł bardzo piękny przed nagrywaniem. Chciałem powiedzieć jakieś mądre słowo i mi wypadło. Po prostu powiedział, <laughs> że pełnowartościowym śniadaniem nie jest rogalik i kawa, nie?
Dokładnie.
I tak powiedział.
Tak powiedziałem, przyznaję.
No i o to teraz chodzi, że idziemy sobie na takie śniadanko, nie? Przykładowo mamy sobie stół pełen jedzonka i wybieramy sobie co zjeść. No i są oczywiście kuszące smakołyczki, Ciasta, nie ciasta, rogaliki, jakieś masełka, nie masełka. Spoko, zjedzcie, spróbujcie, ale nie zapominajcie w tym wszystkim, że warto też zwrócić uwagę, myślę przede wszystkim na to białko, czyli
Bo to najczęściej ucieka po prostu w takim jedzeniu.
tak, najtrudniej dobić białko tak naprawdę, wydaje mi się, w misce dla przeciętnego oczywiście Kowalskiego, nie?
Tak, jak sprawdzić. Dokładnie, jak spojrzymy na taką przeciętną dietę zwykłego Kowalskiego, w cudzysłowie oczywiście, no to białka tam przede wszystkim brakuje. Jeśli sobie zobaczymy, że na śniadanie jest jakaś drożdżówka, potem jest jakaś kanapka, potem jest jakiś obiad z malutkim kawałkiem mięsa i na kolację znowu jakaś buła, tego białka tam praktycznie nie ma. Dlatego właśnie na wyjeździe warto sobie o to zadbać, bo to jest najtrudniej po prostu nabić.
Dokładnie, więc słuchajcie, full focus na rzeczy białkowe, nie? Zjedzcie sobie te rzeczy, które lubicie jak najbardziej, ale dorzućcie do tego coś, co ma białko, nie? Najczęściej wszędzie, gdzie będziecie w hotelu, jeśli rzeczywiście jesteście w hotelu i macie jakby jakieś śniadanie, jajecznica jest przeważnie zawsze, nie?
O to chodzi.
Jajecznica, jakieś rzeczy nabiałowe, jeśli Wam nie szkodzą. Tu warto też jakby zauważyć, że w jogurcie Jogobella, w tego stylu jogurcie nie będzie zbyt dużo białka, nie? Ale może będzie na przykład serek wiejski, już można sobie wciągnąć. Najważniejsze jest to, żebyście też znowu patrzyli na to, co w miarę Wam spoko wchodzi i to, co lubicie, nie? Bo to teraz nie chcę Wam tutaj wmawiać, żebyście jedli oczywiście rzeczy, których nie lubicie, czy coś w tym stylu, ale dokładali to białko w taki sposób, że jest to dla Was, można powiedzieć, spoko i naturalne, nie? To jest, myślę, że najważniejsze w tym wszystkim. I znowu to samo, mamy jakiś obiad, czy jemy na mieście, czy cokolwiek. Wrzućcie sobie to mięcho, przykładowo mięcho, tak? No mięso chyba najłatwiej, jeśli chodzi o białko, znaleźć w każdym rejonie świata, czy to jakieś ryby, jeśli kraj nie jest mięsny, no to jest najczęściej rybny, coś z białkiem zawsze znajdziecie.
Tak.
I to są takie ważne rzeczy. Jako przekąskę, jasne, wciągnijcie sobie to jakiś tam słodycz na mieście, jakiegoś tam loda, croissanta, cokolwiek, no po to to jest. Ale jeśli macie ochotę i lubicie, to kupcie sobie coś białkowego w tym sklepie. Teraz jest naprawdę tego multum, nie? Nie wiem, nawet Müller Milsza proteinowego, 30 gram białka do przodu, nie?
Tak. Wszędzie to jest praktycznie.
I tego typu małe rzeczy, tak? Idziecie sobie miastem, macie ochotę na coś słodkiego, zjecie coś słodkiego, popijecie to jakimś białkiem. Super, już jesteście do przodu, nie? Już jesteście do przodu, no bo znowu trzeba brać pod uwagę tutaj osoby, które mają różny gen do tego, no jakby genetyka robi robotę, niektórzy mają lub to na ile mają zadbaną lub niezadbaną przemianę materii, no bo to też wiadomo, częściowo idzie wypracować, tak? No bo ja na przykład muszę jeść tyle, nie? Pod korek, żeby cokolwiek tam na tej wadze drgnęło, więc nawet jakbym sobie popłynął na tych wakacjach i wcinał codziennie, nie wiem, 7-8 tysięcy kalorii, No to niewiele się wydarzy, niestety muszę przyznać, albo stety, nie? I wiem, że mogę sobie pozwolić na więcej. Bartek jakby tak popłynął, no to nie wróciłby plus 1 czy plus 2 kilogramy, tylko plus 7, nie?
Oj tak.
I
To jest to, że on kiedyś próbował mi wmówić, że uczucie głodu jest całkiem fajne. I to nas właśnie tutaj, kurde, różni, no bo ja tego nie zrozumiem i nigdy nie uznam, że głód jest fajny. Piotrek jak ma jeść tyle, żeby się najadł, no to zjesz tak, że ta waga zacznie w dół schodzić. Jak ja mam zjeść tak, żebym się najadł, no to ta waga będzie miała bardzo dużą tendencję wzrostową. Po prostu lubię jeść.
wiecie, ja tam 200 węgli i szczęśliwy, bo czuję głód do kolejnego posiłku. Bartek 200, 300 węgli i kurde, ja już nie dam rady treningu zrobić, nie?
Najlepiej w dwóch posiłkach.
<laughs> No i tak to jest, nie? Więc jakby to też w takich sytuacjach ważna jest świadomość siebie, nie?
No właśnie.
Oczywiście nie każdy tą świadomość będzie miał i to nie jest na tej zasadzie, że o nie, jesteś zepsuty, bo nie masz tej świadomości. No to jest kwestia wypracowania, nie? Wszystko zależy, ile czasu nad tym pracujesz, ile czasu nad tym po prostu poświęciłeś myślenia, nie? Dlatego jeśli nie masz takiego poczucia, nie wiesz, jak twoje ciało reaguje i dodatkowo martwisz się, stresujesz lub nie chciałbyś sobie, nie wiem, zrobić pod górkę, to po prostu stosuj się do takich prostych rad, jak właśnie to, żeby sobie mimo wszystko pozwolić na to, co chcesz, nie futrować pod korek, dobijać trochę tego białka z każdej jakby strony, jak się da i to naprawdę przez tydzień zrobi robotę. No i dodatkowo oczywiście, biorąc pod uwagę ten poprzedni odcinek, ale tutaj to warto dorzucić, przynajmniej w kontekście ruchowym, już niekoniecznie treningowym, ruszać się, nie? Nic nie ma lepszego, jeśli chodzi o wakajki i trzymanie formy, jak po prostu ruch. Jeśli pojedziesz na wakacje i przez tydzień będziesz leżał, to zobacz w ciągu normalnego trybu życia, niezależnie gdzie pracujesz, jaką masz pracę, jak trenujesz, ile trenujesz, coś się dzieje. Nie wiem, robisz pranie, zmywasz naczynia, idziesz do sklepu. Jest mimo wszystko, wszystko wymaga spalania kalorii. Jeśli ty nagle utniesz wszystko prawie że do zera, bo będziesz chodził od pokoju na leżaczek i do basenu, to raz, że nagle spalasz o wiele mniej kalorii, a dwa, jeszcze popłyniesz z miską, to z automatu robisz sobie podwójnie pod górkę, bo zmniejszasz ilość kalorii spalonych, zwiększasz tych, które jesz. No i jak jeszcze dołożymy do tego, że na przykład właśnie masz ten wolny metabolizm, no to może być nieprzyjemnie po tygodniu nawet, nie? Po tygodniu może być nieprzyjemnie.
Otóż to, otóż to.
A teraz weźmiemy sobie schemat, że po prostu w miarę jesz ok, jesz różne rzeczy, wiadomo, inne niż codziennie, ta miska nie jest czysta, jest dobite białko, wrócisz, waga może się różnić, nie? Waga może się różnić, możesz mieć 2 kilo na plusie na przykład, nie? Ale to jest takie, wiesz, bez paniki. Bez paniki wracasz do treningu, wracasz do miski. To jest przede wszystkim woda, Tłuszczu raczej za dużo tam nie ma, bo tłuszczu, żeby przytyć, to ile trzeba zjeść?
7800 kilokalorii, żeby 1 kg tłuszczu przybrać.
Właśnie.
Właśnie chciałem to powiedzieć, bo to, co ludziom najbardziej przemawia do rozumu, to jest po prostu język faktów.
Liczby.
Jeżeli masz sobie jakieś swoje zapotrzebowanie kaloryczne, nawet uwzględniając, że przez te wakacje mniej się ruszasz, trochę tobie to zapotrzebowanie spadnie. No to dalej, zjeść 7800 ponad to zapotrzebowanie, to naprawdę trzeba się wysilić i nawet ja, gdzie lubię jeść, to miałbym spory problem, żeby tak to 7800 jakbym sobie rozłożył, no to może przez ten tydzień gdzieś tam by się uzbierało, ale to by naprawdę...
No nie no, wiesz, jakbyś popłynął sobie po jakichś smakołykach, to byś nazbierał, nie?
Z jednej strony tak, z drugiej strony 2-3 dni takiego żarcia i myślę, że już tego czwartego by trochę mniejszy apetyt był. W każdym razie no, miejcie to z tyłu głowy, że trzeba naprawdę ostro popłynąć, żeby aż tyle tych kalorii dodatkowych dostarczyć, żeby przybrać ten 1 kg tłuszczu. I dla osób, które mają, podobnie jak ja, lubią jeść, to na wakacjach mimo wszystko zbawienne są warzywa, żeby trochę tym się dopchać. Także jak jest to mięcho, ja po prostu lubię czuć uczucie sytości. Lubię mieć pełen brzuch na co dzień, wpierdzielam dużo warzyw, żeby po prostu być najedzonym, żeby ten brzuch mieć pełen, no i czemu na wakacjach ma być inaczej? Jeżeli masz się najeść tymi rogalikami, o których wspomniałem, dosyta, no to opierdzielisz. No ja bym zjadł 6 rogalików, to myślę bez problemu, może i więcej.
Dobra, jesteś żarłok.
No jestem żarłok, ale żarłoków też nie brakuje.
<laughs> No nie, no jasne.
Dlatego jako jestem taki żarłok, to no dobra, rogalika z sałatką nie będę jadł. <laughs> Ale zastępczy posiłek, gdzie właśnie zjem sobie trochę tej jajecznicy, do tego jakieś warzywka, no to będzie o wiele bardziej sycące, będę zadowolony, brzuszek będzie szczęśliwy, tak? Także polecam mieć to na uwadze. Jak Piotrek mówił, jeżeli ta waga delikatnie się zmieni, to zwróć uwagę na to, że to jedzenie, które jadłeś, jest najczęściej o wiele bardziej przetworzone. Zawartość soli, którą tam dostarczasz, szczególnie jeśli jesz na mieście, może być o wiele większa. Tak samo twoja aktywność fizyczna będzie inna, często jeszcze inny klimat do tego wszystkiego dochodzi. Dla organizmu to wszystko razem zebrane jest pewnego rodzaju stresorem i ze względu na te inne źródła pożywienia, ze względu na tą zmianę klimatu, trochę wody tam się może pojawić. Nie jest to nic dziwnego. No i myślę, że teraz warto jeszcze poruszyć, co z tą wodą sobie zrobić. No bo logika nakazuje co? Zacząć pić dużo pokrzywy, jakieś odwadnianie sobie zrobić, żeby jak najszybciej tego się pozbyć.
No, dobra. Nie odwadniamy się.
<laughs> Nie odwadniamy się.
<laughs> Nigdy. W sensie nigdy jakby, nigdy w kontekście takiego normalnego podejścia rekreacji.
W kontekście rekreacji.
Zatrzymanie wody w organizmie, jeśli jest spowodowane takim po prostu zjedzeniem czegoś innego, to jest tam nic, to się samo wyreguluje po prostu. Koniec, tu nie ma nic więcej do jakby poruszania. Nie robimy głodówek, nie robimy deficytu specjalnego, nie robimy, nie wiem, nagle w tygodniu po powrocie 58 tysięcy cardio. Nie. Idąc dalej, specyfiki.
Pokrzywki, nie pokrzywki, dużo jest takich rzeczy w aptece, suplementy i tak dalej.
Jakieś suplementy po prostu są reklamowane na pozbycie się wody.
Nie jestem kompletnie tego fanem z dwóch powodów. Pierwszy powód to taki, jeśli na co dzień jest wszystko ok i trzymasz normalne ilości wody, to tego nie potrzebujesz. Jeśli na co dzień nie jest ok i ta woda się trzyma, to trzyma się z jakiegoś powodu i warto byłoby się dowiedzieć z jakiego. Bo jeśli jest to przez miskę, to pół biedy. Po prostu jakby nic wielkiego się nie stanie pewnie, jak sobie tam jakieś suplementy dojesz, jeśli nie będzie to jakoś przesadnie zrobione. Ale jeśli woda jest trzymana w organizmie, to też może być znak, że coś się dzieje nie tak z organizmem, jest jakiś stan zapalny, cokolwiek. I nie mówię tutaj o stanie zapalnym, bo zrobiłeś trening, ale na przykład może to być jakieś podłoże związane z chorobą. I tu już bez jaj warto takie rzeczy sprawdzać, jeśli jest nadmiernie jakby człowiek napuchnięty, znowu to kwestia oczywiście tego napuchnięcia i to wiadomo, czy to kobieta, czy facet i tak dalej, ale to może być podłoże chociażby hormonalne, to może być podłoże, mówię, związane z jakimiś stanami zapalnymi, z tym, że coś się dzieje i warto to sprawdzać. Oczywiście zakładając, że też spożywacie odpowiednią ilość płynów, tak, czyli jakby nie pijecie pół litra wody dziennie i dwóch kaw, bo wtedy też organizm może trzymać wodę, nie? Kiedyś tak słyszałem, że nie piję dużo wody, żeby nie trzymać tej wody, żeby nie mieć dużo wody w organizmie.
A tu niespodzianka.
A tu niespodzianka, to działa odwrotnie, jak się okazuje, nie?
No.
Jeśli nie spożywamy odpowiedniej ilości wody, no to wtedy ten organizm to kumuluje, nie? Więc tak, jeśli trzymamy wodę, już tak na co dzień teraz mówię, abstrahując od tych wakajków, najpierw staramy się wbić wodę na odpowiedni poziom, ilość płynów, obserwujemy, oczywiście nie przez dzień, przez dwa, tydzień, dwa, trzy, żeby wprowadzić jakiekolwiek obserwacje i dopiero dalej wtedy czynimy kroki związane z jakimiś tam lekarzami czy nie lekarzami. To jest bardzo według mnie ważny temat i nie bagatelizujcie go, nie? Generalnie nie bagatelizujcie zdrowia, bo może się okazać, że coś tam się gdzieś kryje, a im wcześniej, tym po prostu lepiej, łatwiej i taniej.
Dokładnie, ciało wysyła sygnały, ale troszeczkę odbiegliśmy od tematu wakacyjnego, więc jeszcze ja rzucę jedną rzecz.
Tak, już wracamy.
Jeżeli hipotetycznie by się okazało, że tyle kalorii zjedliście, rzeczywiście to może być z tłuszczu, no to teraz też jakaś karna głodówka, czy karna ilość cardio jakaś, żeby sobie bardzo mocno tutaj wszystko wyredukować, też nie będzie dobrym pomysłem. Tutaj niezależnie z jakiego powodu ta waga by skoczyła, wróć po prostu na swoje tory, jakie były przed tym wyjazdem, nawet jeżeli nie byłaś na deficycie kalorycznym, tylko powiedzmy w okolicach utrzymania, od tego utrzymania sobie zacznij i zaobserwuj, jak wrócisz do swojej standardowej aktywności, jak ciało się zachowa.
Dokładnie. Tydzień, dwa.
Tydzień, dwa, żeby zobaczyć, co będzie. Jeśli cały czas waga się będzie utrzymywała, w momencie, kiedy byłaś na delikatnym Na delikatnym, na utrzymaniu albo delikatnym plusie kalorycznym możesz sobie rozważyć okresowe, delikatne obcięcie kalorii, żeby trochę podredukować, ale trzeba długofalowo na to patrzeć.
Dokładnie, tak. Czyli po prostu jeśli przytyłeś i ta waga się utrzymuje, no to spoko, zrób sobie 4 tygodnie mini-kata, czyli 4 tygodnie znowu niższych kalorii, żeby troszkę się podciąć i tyle, tak?
Dokładnie, ale w żadnym wypadku 3-4 dni głodówki, żeby waga się unormowała.
Nie, to jest bez sensu, bo
Bo takie pomysły czasami słyszę, no ale to długofalowo musimy na to patrzeć, bo w krótkim przedziale czasu tak, okej, ta waga zejdzie, no ale co potem?
znowu 2-3 dni głodówki, czy tam 4, fajnie brzmi, a okazuje się, że nie mamy wtedy na przykład dostarczonego białka. O, waga schodzi, no.
I waga schodzi, fajnie, cyferka jest mniejsza, okej, a patrzysz w lustro i tych mięśni jakby mniej, mierzysz, mierzysz się, też nagle tego brakuje.
I <laughs> tłuszcz został, tłuszcz zostaje, mięśnie uciekają, nie?
No, a waga pokazuje mniej.
Także to jest, myślę, też taki ważny case.
Trzeba brać poprawkę.
Także podsumowując, słuchajcie, tydzień wakacji nie musi Wam zaszkodzić, nie? Jeśli chodzi o miskę. Jedzcie z głową, zwracajcie uwagę na białko tak naprawdę, do tego jedzcie sobie smacznie. Jeśli macie predyspozycję do przybierania na wadze, to uważajcie na ilość jedzenia. Jeśli nie, no to trudno, no po prostu możecie sobie jeść, a raczej nie trudno.
Potwierdzam.
Ci obok, którzy mają złe predyspozycje, to trudno. Jedzcie sobie, wbijajcie białko, ruszajcie się. Jak wrócicie i będzie plus 2 kilo, nie przejmujcie się, wróćcie sobie do rutyny i treningowej, i jedzeniowej i obserwujcie. Raczej wszystko powinno się unormować w takim okresie właśnie tygodnia, dwóch. Co u dziewczyn, kobiet, weźcie sobie pod uwagę też jakby cykl, w jakim jesteście, tak? Bo to też często jest niebrane pod uwagę i jest nagle, kurde, chudłam, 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 nagle przytyłam i na przykład jeśli zbiegnie się to z powrotem z wakacji, no to też może być, wiesz, kumulacja, nie? Nagle się zrobi zamiast kilograma czy dwóch, 3 kilo więcej, bo ta woda zaszła w związku jakby z cyklem miesięcznym, tak? I ten, nie? Bez paniki, keep calm i tyle.
I te 2 tygodnie tutaj naprawdę są slow down, tak.
Slow down, jak na moim kubeczku.
I te 2 tygodnie tutaj powinny spowodować, że wszystko się unormuje i wtedy dopiero sprawdź, jaka ta waga wygląda i tyle.
No właśnie. Także to tyle.
Myślę, że mamy wszystko.
Myślę, że mamy wszystko. Jeśli nie oglądaliście poprzedniego jakby materiału jeszcze, to jeszcze warto rzucić ten sam temat co tam, ale to już w takim telegraficznym skrócie. Mówimy tu oczywiście o wakajkach przykładowo tygodniowych, nie? I nie co 2 miesiące, bo regularność jest ważna, nie? Jeśli będzie wyjazd, nie wiem, co 2 tygodnie, czy co miesiąc, nawet na kilka dni, czy to służbowy, czy to wakacyjny, to wtedy też warto troszkę bardziej zwracać na to uwagę, nie? No bo to już będzie miało po prostu w kontekście całego roku o wiele większy wpływ, nie?
I teraz, jeśli chcecie więcej tego typu rzeczy, to musicie wrócić do poprzedniego materiału, bo tam troszkę szerzej sobie omówiliśmy ten temat właśnie wyjazdowy, częstszych wyjazdów. No i
Tak, ja tam zahaczyłem jeszcze o temat diety, tam mnie kopał pod stołem, że to nie ten materiał, ale tu już nie będziemy powtarzać. Dlatego jeśli też chcecie posłuchać z mojego życia obżartucha, jak to wyglądało, że przez wakacje, mimo to, że jadłem naprawdę dużo, schudłem finalnie kilogram, to zobaczcie, bo też to jest możliwe, ale nie będziemy tutaj się powtarzać, to wszystko w poprzednim materiale.
no, dokładnie. Dokładnie. Także ponownie subskrybujcie, lajkujcie, jeśli Wam się podoba, dawajcie znać w komentarzach, czy też w wiadomościach na Instagramie, czy tam na fejsie, gdziekolwiek chcecie. Jeśli mamy poruszyć jakieś tematy z życia wzięte, takie właśnie jak tutaj teraz tipy na wakacje. No i tyle. Dziękujemy Wam, jeśli dotrwaliście do tego miejsca. Życzymy Wam pięknego dnia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.